Witam wszystkich serdecznie. Chwała Jezusowi. Jak śpiewaliśmy w tych pięknych dzisiaj pieśniach, abyśmy pamiętali, że mamy cudownego naszego Zbawcę, Jezusa Chrystusa. Dziś przypadło mi mówić tych parę słów. Słów, które przyszły do mnie pewnego dnia, a mianowicie troska o jutro. Troska o jutro to jest coś, czym się troszczymy, co nam niejednokrotnie spędza sen z powiek. I tak Biblia w Ewangelii Mateusza w kazaniu na górze przenosi nas na zielone zbocza góry, leżące tuż nad brzegiem Jeziora Galilejskiego. Byliśmy tam, widzieliśmy to. Piękne miejsce. Piękne miejsce, po którym stąpał Jezus. Cudowne to były chwile. Pomyśleć, że to właśnie w tym miejscu On stał. W tym miejscu nauczał. W tym miejscu ludzie się nawracali. I tak rozważmy ten fragment kazania na górze z Ewangelii Mateusza 6, 24 do 34, 6 rozdział, 24 wers do 34, którego głównie przesłanie jest takie, że nie należy się zadręczać troskami dotyczącymi spraw materialnych, kruchych i przemijających, bo Bóg zapewni nam to, co najbardziej nam potrzebne. Ale musimy zabiegać o Królestwo Boże. I tak w tym rozdziale, w ostatnim wersecie Mateusz pisze: nie troszczcie się więc o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski. Dosyć ma dzień swego utrapienia. Postawmy sobie pytania. Co jest głównym przedmiotem mojej troski, codziennego trudu i zabiegania? O co najbardziej się lękam? I czy umiem żyć dniem dzisiejszym, tu i teraz? Nie troszczcie się zbytnio o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czy życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Pisze dalej Mateusz w 25 wersecie. I ten wiersz, ale myślę, że wiele innych wersetów przypominają nam istotną biblijną myśl, a mianowicie, że zbytnie troskanie o sprawy doczesne nie przynosi uczniom Pana, uczniom Jezusa Chrystusa. Nie przystoi, przepraszam. Nie przystoi nam Troszczyć się. Oczywiście nie możemy stać i czekać, aż manna nam z nieba spadnie. Musimy być świadomi tego, że wszystko, co mamy, to mamy od Boga. I tak w Psalmie 127. Daremny jest dla was wstawać przed świtem, wysiadać do późna. Dla was, którzy jecie chleb zapracowany ciężko. Tyle daje On, ile we śnie, tym, których miłuje. Daje On. Bóg nam wszystko daje. To On jest naszym zaopatrzeniem. Oraz w 1 Piotra 5,7 pisze, że wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Znowu On. Znowu Bóg. Znowu On o nas staranie. On cały czas nas kocha. Powinniśmy dostrzegać tą Jego miłość właśnie w tym wszystkim, co nam daje. W każdym z tych wersetów, na czele z tym, który mówiłem na początku, Bóg przypomina nam, że wiara w Jego opatrzność, czyli opiekę nad całym naszym życiem, więc także sferę materialną, jest jednym z jej fundamentów. Tak łatwo dajemy złapać się w pułapkę nieustannego troszczenia się o to ziemskie życie. Co nie jest oczywiście złe, ale jeśli w tym nie przesadzamy. I też to jest nie najważniejsze. Człowiek, który niemal bez przerwy skupia się na swoim stanie posiadania, nerwowo sprawdza stan konta, zagląda do portfela, patrząc, czy przypadkiem nic mu z niego nie ubyło albo przybyło. Łatwo może stracić z oczu sprawy znacznie ważniejsze, w tym życie wieczne, które mamy w Jezusie Chrystusie. Jeszcze żadna zmarła osoba nie zabrała ze sobą do grobu całego swojego majątku i nie umiała się nim cieszyć po śmierci. Niby jest to oczywiste, ale obserwacja rzeczywistości daje powody do myślenia, że nie wszyscy o tym pamiętają. Jeśli udaje nam się osiągnąć dystans wobec tego, co mamy, czego nie mamy, co byśmy chcieli mieć, stajemy się ludźmi wolnymi w Jezusie. Nie zabiegamy o więcej i więcej. Ale nie jest to najgorsze, że ktoś będzie chodził smutny, bo chciałby mieć więcej niż ma. Mówiąc o zamartwianiu się, Jezus używa czasownika merimnao, który ma bardzo szerokie znaczenie.
A mianowicie, to znaczy martwić się, dbać o coś, martwić się o kogoś, niepokoić się albo być zaniepokojonym. Na pierwszy rzut oka te możliwości tłumaczenia nie pokazują niebezpieczeństwa, ale jeśli przeanalizujemy całą dzisiejszą perykopę, w której pojawia się on kilkakrotnie, to zobaczymy, że zatroskanie, o którym mówi nam Pan, może doprowadzić do braku wiary i stawania sobie pełnych niepokoju pytań. Może sprawić, że jedzenie, picie i ubrania staną się bożkiem ważniejszym niż troska o zbawienie. Jezus zwraca uwagę swoim uczniom i słuchającym Go tłumom, a także nam, że skoro Bóg nas stworzył, czyli dał nam coś najcenniejszego – życie. On dał nam życie. To zapewni nam również to, co ma służyć podtrzymaniu Jego. Jeżeli dał nam taki skarb, to czy nagle możemy stać się ubodzy i nie zapewnia nam całej reszty? Rzecz jasna, ta Ewangelia nie zachęca nas do nieróbstwa i siedzenia z założonymi rękami w oczekiwaniu na mannę z nieba. Przesłaniem tej perykopy jest uświadomienie nam, że mamy się zajmować tymi rzeczami, ale w sposób mądry i dojrzały, a nie chorobliwy. Co jest głównym Jest ciepło, więc troszkę zaschło w gardle. Co jest głównym przedmiotem mojej troski codziennego trudu i zabiegania? Zadajmy sobie pytanie. <clears throat> Jezus pisząc, nie troszczcie się o jutro, miał na myśli dziś, a nie jutro, czy kolejny dzień, czy kolejny miesiąc, a może rok. Jezusowi chodziło o to, aby powierzać wszystko Bogu tu i teraz, bo On najlepiej wie, czego nam potrzeba w danej chwili i daje nam według swego uznania. A my, będąc cieleśni i pożądliwi, oczywiście chcemy więcej i więcej, więcej pieniędzy, więcej mieszkań, czy może większe mieszkania, lepsze samochody, droższą biżuterię, droższe wczasy, ładniejsze markowe ciuchy, lepszą pracę, czy lepsze stanowisko. To wszystko powoduje, że gonimy za karierą. Ten, kto przesadnie skupia się na rzeczach materialnych, może stać się niewolnikiem własnych lęków i żyć w ciągłym przygnębieniu. Bo przecież wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, a zawsze będzie nam mało.
Ale zadajmy sobie pytanie, czy jest to Boża wola, czy jest to w zgodzie z Bożą wolą, abyśmy mieli więcej i więcej? Czy nie mamy przestawać na tym, co mamy? Jak mówi Biblia w Mateuszu, szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Będąc osobami nawróconymi, powinniśmy trwać w tym, co już osiągnęliśmy. W wierze, nie martwić się o to, co ma przyjść. Jezus z racji tego, że nas kocha, poprzez takie nauczanie chce nas ustrzec od frustracji wynikających z kurczenia się lub całkowitej straty rzeczy materialnych. Pragnie, byśmy nie skupiali się zanadto na gromadzeniu tych dóbr, byśmy nie zatarasowali sobie nimi naszych serc w taki sposób, że nie będzie już tam miejsca dla Boga. Pamiętajmy, że serce jest miejscem, gdzie zamieszkuje Chrystus, Duch Święty i pokój Boży. Jest również naczyniem, do którego Bóg wlewa swoją miłość, miejscem zejścia niebiańskiej światłości oraz uwielbieniem dla Boga, który jako jedyny może badać głębokości i tajniki naszego serca. Tylko On to potrafi uczynić. Musimy bardziej skupić się na gromadzeniu skarbów w niebie, byśmy mogli zdobyć klucz do Królestwa Bożego. Jak to zrobić? Nauczyciel pragnie nam powiedzieć, że jest tylko jedno źródło wszystkiego, co mamy. Jest nim Bóg. A kluczem do Królestwa Bożego jest Jezus Chrystus. On jest drogą, prawdą i życiem. Bez względu na to, czy pracujemy we własnej firmie, czy podpisujemy umowę ze swoimi pracodawcami, to Bóg wypłaca nam pieniądze. Bo On jest ich dawcą. On wie, ile potrzebujemy i to On daje nam wszystkie niezbędne zasoby. Zdrowie, talenty, predyspozycje i wszystko inne, żebyśmy mogli wykonywać Jego dzieła, żebyśmy mogli też zarabiać, służyć Bogu. Jeżeli uznamy Boga za źródło wszystkiego, w tym też materialnym, nie będziemy musieli się już o nic martwić, gdyż On będzie wszystko kontrolował, bo obiecał troszczyć się o nas. Takie krótkie świadectwo powiem.
Wiecie, że prowadzę działalność gospodarczą. Byłem kiedyś zły na Boga, że nie wygrałem pewnego przetargu. Przyznaję się do tego, ale oczywiście wyznałem ten grzech, bo był to grzech. Przeprosiłem Boga. Ale po czasie okazało się, że On przyczynił się do tego, że nie wygrałem, bo bym sobie z tą pracą nie poradził. Zobaczcie, jak działa Bóg. Nie daje nam w naddatku, bo wie, że sobie nie poradzimy. Nie daje nam za mało, żebyśmy też nie byli ubodzy. On daje nam tyle, ile jest nam potrzeba.
Amen.
Jest to bardzo ważne. Nie gniewajmy się na Boga za to, że mamy za mało. Nie gniewajmy się na Boga, że to się nie dzieje już tu i teraz. Wszystko w swoim czasie. Cierpliwości, miłości, wiary w to, że On jest zawsze z nami. Pomyśl, jak wygląda twoja relacja do dóbr materialnych. Czy posiadanie więcej niż inni jest dla ciebie wyznacznikiem wielkości i sukcesu? Jak traktujesz ludzi biednych? Co rodzi się w twojej głowie, gdy widzisz żebraka? Umiesz w nim dostrzec człowieka? Czy może wzdrygasz się na jego widok i traktujesz jak życiową niedojdę, która nie umiała sobie poradzić, więc zasługuje na wzgardę i odtrącenie? Tych wszystkich ludzi powinniśmy przyprowadzać do Jezusa i okazywać im swoje świadectwo z łaski, jaką mamy w Jezusie, który nas we wszystko zaopatruje. Nie powinniśmy się troskać o utratę dóbr materialnych, jakie już mamy, bo jeżeli będziemy z Bogiem, to On w swojej dobroci i łaskawości da nam jeszcze więcej i nie pozwoli nam, abyśmy byli nędzarzami. Powinniśmy się troskać o to, gdzie pójdziemy po śmierci. Czy będziemy zaproszeni na ucztę baranka, abyśmy nie stanęli przed drzwiami, a Jezus powie: nie znam Cię. Tylko tu i teraz, prowadząc życie w sprawiedliwości Bożej, możemy sobie zapracować na ucztowanie z Jezusem. Oczywiście będąc osobami nawróconymi, ochrzczonymi i będącymi pragnąć oddawać swoje życie Jezusowi. Łukasz w swojej Ewangelii 14:15 pisze o błogosławieństwie 14:15 pisze o błogosławieństwie tych, którzy będą spożywać chleb w Królestwie Bożym. Jak mamy przystąpić do stołu z Panem Jezusem, gdy nie jesteśmy Jego naśladowcą?
Gdy nie jesteśmy uczniem Jezusa Chrystusa. Błogosławiony mąż, który boi się Pana i rozmiłował się w Jego przykazaniach, a przykazania Jego nie są uciążliwe. Być rozmiłowanym w Jego przykazaniach to życie w zgodzie ze Słowem Bożym. To nieustanne dążenie do przybliżania się do Jezusa. To wydawanie owoców Ducha Świętego, którymi są miłość, radość, uprzejmość, dobroć, pokój, cierpliwość, wstrzemięźliwość, wierność, łagodność. To są owoce, które my powinniśmy wydawać. Praktyka dobrego ucznia wchodzi w życie, gdy rozpoznajemy, że to Jezus jest królem naszego życia, uznajemy, że On jest naszym Zbawicielem. Uznajemy, że On jest naszą drogą, prawdą i życiem. Uznajemy, że należymy do Niego. Budzimy w sobie pragnienie, by nasze życie wydawało owoce Ducha Świętego, o których przed chwilą mówiłem. O co najbardziej się lękam? Postawmy sobie takie pytanie. Musimy pamiętać, że Bóg dał nam Pocieszyciela, Jezusa Chrystusa, któremu powinniśmy powierzać swoje troski, problemy, lęk, strach, choroby ciała i duszy, pożądliwości nasze. Jak mówi psalmista w psalmie 37, 5 werset: powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Wszystko dobrze uczyni. Musimy nauczyć się chodzić z Jezusem. Powierzanie Panu swojej drogi to zapraszać Go do swojego życia i rozmawiać z Nim. Błogosławieni są ci, którzy pragną Jezusa i upodabniają się do Niego. Rozpoznanie prawdziwej woli Pana i właściwe korzystanie z darów, jakie dostaliśmy, prowadzi nas do umiejętności życia codziennego. Dosyć ma dzień swego utrapienia. Wydarzenia z przeszłości nie powtórzą się po raz drugi. Przyszłość tylko w małej mierze należy do nas i nie jest pod naszą kontrolą. Natomiast teraźniejszość, każda chwila dnia jest nową szansą, nową łaską, nowym błogosławieństwem, jeżeli potrafimy korzystać z niej w wolności od grzechu. Musimy wiedzieć, jaki Pan rządzi moim sercem. Niech życie wasze, Hebrajczyków 13:5, niech życie wasze będzie wolne od chciwości. Poprzestawajcie na tym, co posiadacie. Sam powiedział, nie porzucę cię, ani cię nie opuszczę. Tak więc z ufnością możemy mówić, Pan jest pomocnikiem moim, nie będę się lękał, cóż może mi uczynić człowiek? Pamiętajmy, że pycha idzie przed upadkiem.
Nasze słowa, nasze czyny, nasze myśli powinny być skierowane na naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Przyjdźmy do Jezusa, a będziemy żyć tu i na wieki. Tymoteusz w swoim pierwszym liście napisał: albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Jezus Chrystus, który chce dla nas jak najlepiej, który daje nam możliwości do przybliżania się do Niego. Ważniejszym aspektem jest to, że pośrednik, który zawarł nowe przymierze, zrobił to, gdy był człowiekiem i dał samego siebie na okup za wszystkich. To On poszedł na krzyż Golgoty, aby nam dać wybawienie z naszych wyznanych grzechów. A zmartwychwstanie Jego daje nam życie wieczne. Jezus pragnie, abyśmy wyzbyli się życia w ciągłym lęku czy strachu i spróbowali połączyć pracę z wiarą. Wiarą przede wszystkim w nieskończoną dobroć Boga. Nasze działania zawsze powinny dążyć ku wyższym wartościom. Powinniśmy pragnąć zjednoczyć się z Bogiem tu, na ziemi. Skupić się na tym, by dawać, by służyć, by być dla innych, by zapominać o sobie, zawsze mieć na uwadze drugiego człowieka i postępować sprawiedliwie. Biblia naucza, że dzielenie się swoim majątkiem skutkuje czymś niesamowitym. Bóg nie tylko błogosławi nam ponad miarę, ale w ponadnaturalny sposób troszczy się o nas, nasze rodziny i bliskich. A to tylko dlatego, że zamiast gromadzić majątek dla siebie, oddajemy go na powrót Bogu. Obdarowujemy Kościół i wspomagamy potrzebujących w Kościele i poza nim. Szczególnie w tych trudnych czasach powinniśmy się wspierać nawzajem. Będąc w Kościele, powinniśmy mieć społeczność z członkami zboru Kościoła, na którego czele stoi nasz Pan Jezus Chrystus. Bo pamiętamy, że On jest głową Kościoła. Mówmy sobie nawzajem o naszych problemach, o naszych troskach, abyśmy mogli sobie nawzajem pomagać. Abyśmy wiedzieli, że możemy na siebie liczyć. Aby w modlitwach wspólnie zanosić prośby i podziękowania do Boga. Pierwszy list Jana mówi: gdy prosimy Boga o coś, co jest zgodne z Jego wolą, ufamy, że On nas słyszy. On nas słucha, ale my musimy mówić. Jeżeli nie mówimy, to nas nie będzie słuchał. Po prostu.
Czy umiemy żyć dziś, tu i teraz? Praktykowanie obfitego dawania wymaga zazwyczaj zmiany wielu rzeczy w swoim życiu. Przyjęcia nowych priorytetów, a czasem rezygnacji z niektórych dotychczasowych wydatków. Wymaga miłości, ale też wiary, odwagi i wierności. I czasu. Poświęcania czasu. Ale powody, aby tak czynić, są nie do odrzucenia. Po pierwsze, tak mówi Bóg, który jest źródłem wszystkiego, co mamy. Po drugie, to On uzdrawia nas duchowo, uwalnia od więzów i daje wzrost. I po trzecie, ma moc, aby zgodnie ze swoimi obietnicami błogosławić nas materialnie w stopniu, jakiego nie zaznaliśmy do tej pory. Pamiętajmy także o słowach, które w innym miejscu w Biblii padły z ust Jezusa o nierozsądnym bogaczu. Mówię teraz to o Łukaszu w 12 rozdziale. A mówią o każdym człowieku zbytnio angażującym swoje zdrowie, siły i talenty w pomnażanie i chronienie majątku. I pisze: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to coś przygotował? Tak dzieje się z każdym, kto gromadzi skarby dla siebie, a nie jest bogaty przed Bogiem. Przytoczę tu słowa, nie powiem, czyje one są, ale brzmią: żyj tak, jak miałbyś umrzeć dziś, a pracuj tak, jak miałbyś żyć 1000 lat. Mi się one bardzo podobają. I tak na koniec trzeba tylko powierzyć Bogu w całości nasze życie. Każdego dnia zawierzać z ufnością, wiarą i pokorą dostrzegać potrzeby bliźnich i nigdy nie odmawiać pomocy. Mamy głosić dobrą nowinę o tym, że Bóg stał się człowiekiem w Jezusie Chrystusie i dał życie, które my powinniśmy żyć. On dał nam przykład, jak żyć, aby mieć życie wieczne. A wówczas, jak czytamy w Biblii, w liście do Koryntian, władny Bóg udzieli wam obficie wszelkie łaski, abyście mając zawsze wszystkiego pod dostatkiem, mogli hojnie łożyć na wszelką dobrą sprawę. Dlatego nie troszczmy się zbytnio o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie troszczyć się będzie. I tak Izajasz pisze: szukajcie Pana, póki pozwala się znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Amen.